Nie odbierajmy dzieciom ojca, matki, bo myśli, więc nie wiedziała, czy on się zmienił, czy on został na tym samym etapie. Miałam 1,5 roku na poznanie go, jak można to nazwać, tak? Witajcie ze słonecznej Anglii. <laughs> W końcu mamy trochę słońca. Zastanawiałam się wczoraj tak, patrząc się, znaczy rozmyślając na temat ojcostwa. Ojciec, tata. I chciałam opowiedzieć o moim tacie, którego poznałam dopiero w wieku 18 lat, bo wcześniej moja mama nigdy nie podawała mi do niego kontaktu. Może zacznę od początku, żeby wszystko miało sens. Mój tata był alkoholikiem. Dlatego moja mama się z nim rozwiodła. Ona mi tak mówiła, tak? To jest jej strona opowieści. Więc podobno był bardzo mocnym alkoholikiem, który, wiecie, dużo złych rzeczy robił i dlatego wzięła rozwód. <clears throat> Ja jako małe dziecko oczywiście, że się pytałam, gdzie jest tata, czy mogę mieć z nim jakiś kontakt, tak? Ja pamiętam te rzeczy. Ona za każdym razem mówiła, że nie, bo on jest, wiecie, ona z nim już nie miała kontaktu, tak? Więc nie wiedziała, czy on się zmienił, czy on został na tym samym etapie, lub może przestał pić, tak? Nie wiedziała tego. Cały czas mi wmawiała, że on jest zły, on mi zrobi krzywdę, prawda? Bo jak byłam mała, to przyszedł pijany i przewrócił łóżeczko, w którym byłam, i wypadłam. I wiecie, takie rzeczy. <clears throat> Więc ja automatycznie nabierałam bardzo dużego strachu do niego i nigdy, no gdzieś nie chciałam mieć tego kontaktu, bo się bałam, tak? W wieku 18 lat, wiecie, człowiek już tak, jak Ma te urodziny, no nie, i 18 lat i w głowie tak się rodzą te myśli, że już człowiek jest taki dorosły, no nie? I może iść do sklepu, kupić sobie alkohol. <laughs> I miałam, mam koleżankę, tak. Teraz mamy słabszy kontakt, no ale jest nadal moją koleżanką. No to więc ona mnie tak nakręciła, tak, że powinnam list napisać, zobaczyć, może on się zmienił, no wiecie. No i napisałam list. Mama moja mi dała w końcu adres. Wiecie, nie spodziewałam się, że przyjdzie jakiś zwrotny list, bo ja nie myślałam, że on napisze. Wyobrażałam sobie, że może już tam nie mieszka, albo po prostu nie będzie chciał mieć nigdy ze mną kontaktu, czy coś tam. Ale on odpisał, że chciałby, żebym do niego zadzwoniła. Taką karteczkę dostałam, tak, że chciałby, żebym do niego zadzwoniła. Podał mi swój numer, no więc ja wykręciłam. No i się zaczęła ta nasza przygoda. Wykupiłam bilety. Koleżanka po prostu zaproponowała mi, że ze mną pojedzie, bo powiedziałam, sama nie jadę. Wiecie, ja, człowiek przestraszony, zwłaszcza opowieściami mojej mamy, powiedziałam, że nie pojadę sama, bo boję się, tak? Nie wiem, kto to jest, wiecie. Ojciec, można mówić ojciec, tata, a tak naprawdę go nie znać nigdy, tak? Nigdy go nie widzieć na oczy. Więc pojechałyśmy we dwie. On zaproponował, że wyjdzie na przystanek. Więc wiecie, no, jechało się z sercem na dłoni. No, to było dla mnie takie bardzo ciężkie. Ja nie wiedziałam, czego się spodziewać. Ja jadę do człowieka, który jest moim tatą, a jest nim tylko na papierku, tak? Nie mam z nim żadnej więzi. No i wyszedł po mnie na przystanek gościu, którego się, no nie spodziewałam się, że tak, wiecie, że tak będzie wyglądał, bo wiadomo, moja mama miała zdjęcia jego sprzed wielu, wielu lat, tak? Nie miała teraz tych zdjęć tak, jak on wyglądał. Więc no nie spodziewałam się. Obraz miałam inny w głowie, jak wygląda, i I wiecie co? Pierwsze takie coś, bo on powiedział, no to chodźcie tam do mnie do domu, no nie. Ja automatycznie się tak przestraszyłam, że gdyby nie koleżanka, to bym tam nie poszła. Wiecie, serio, nie poszłabym. Miałam jakiś taki strach, poczucie strachu do niego, który wygenerowała moja mama, nie? Bo ten strach się nie wziął tak sobie znikąd. To on był wygenerowany przez wiele lat, wmawiane mi było, żeby się jego bać, jaki to on nie jest. No więc poszliśmy do niego do domu. No i zaczęliśmy rozmawiać, tak? No okazał się bardzo fajnym gościem. W ogóle był, jakby to powiedzieć, on był taki jak ja. My z mamą nie mamy wiele wspólnych cech. My się nie zgadzamy z wieloma rzeczami, w ogóle mamy inne punkty widzenia na życie. I też nie mamy takich wspólnych cech, wiecie, typu oglądanie filmów takich samych gatunkowo, no nie? Z nim, patrzcie, ja go całe życie przecież nie znałam, no nie? A z nim miałam tyle wspólnych tematów. Tak się zgadzaliśmy ze sobą, no, że ja byłam w szoku, tak? Wróciłam, chyba tam pojechaliśmy na tydzień, nie pamiętam, bo to było dawno. To było w ogóle w Gdańsku, dlatego Gdańsk jest dla mnie takim miastem sentymentalnym. Lubię tam jeździć, nie ze względu na same miasto Gdańsk, bo mi się tak podoba. Nie, nie, nie. Po prostu mam ten sentyment, tak, gdzie to jest miasto, gdzie <laughs> tam mieszkał mój tata. No. Ciężki ten odcinek dla mnie do nagrania, <laughs> ten filmik, bo dużo rzeczy nagle muszę tak sobie przypominać, a to są takie, wiecie, emocjonalne rzeczy bardzo mocne. No dobrze, jeździłam do niego dwa razy, dwa razy albo trzy razy, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że trzy, bo tak, raz pojechaliśmy ten pierwszy raz, potem na jesień i potem pojechaliśmy znowu na wakacje. Trzy razy to było. Trzy razy było mi dane się z nim tylko spotkać, czyli 18 lat i jak już miałam 20 lat, już się z nim nie spotkałam.
Po moim spotkaniu z nim, czyli jak miałam 18 lat, to jak miałam 19,5 roku, mój tata zmarł. Miałam 1,5 roku na poznanie go, jak można to nazwać, tak? Powiedział mi, że od wielu lat, znaczy wielu, wielu, od kilku lat nie pije, bo ma wszywkę i że miał dwa zawały serca, dlatego musiał to wszystko, wszywkę sobie zrobić, tak? No ale tak wiecie, on chyba z 10 lat nie pił już. I jak teraz zadacie sobie pytanie, no ale dlaczego jak od 10 lat nie pił, dlaczego się z tobą nie skontaktował? Ja też się nad tym zastanawiałam. Niestety na tamten czas nie byłam w stanie się go zapytać, bo wiecie, ja go chciałam poznawać, ja przyjeżdżałam tam na krótkie etapy, po tydzień, po dwa, tak? Raz przyjechałam na tydzień, potem chyba na tydzień i potem na 2 tygodnie. Nie było mi w głowie, żeby się go o to pytać, bo chciałam go poznać, no nie? Chciałam z nim rozmawiać, ale jakoś te pytanie nigdy nie przeszło mi przez gardło. Nie wiem czemu, może myślałam, że mam więcej czasu, że go poznam, a okazało się, że tego czasu tak naprawdę nie było. No on się ze mną nie skontaktował i ja akurat wybaczyłam mu to. Nie mam o to pretensji do niego. Z jakichś powodów tego nie zrobił. Dlaczego ojcowie tego nie robią? Nie wiem, może ze strachu, może myślą, że dziecko już ich nie zaakceptuje. Ja nie wiem, z jakich powodów to jest. Ale ta sytuacja, którą tak wczoraj nad nią rozmyślałam, tak, nad tym moim tatą, że tak bardzo żałuję, że moja mama nie dała mi wcześniej do niego kontaktu, albo że sama się z nim nie skontaktowała, zobaczyć, jak wygląda jego sytuacja. Że moja mama, wydaje mi się, że też miała w sobie bardzo dużo nienawiści do niego i zablokowała ten kontakt z tej swojej nienawiści. Nie wiem, żeby nauczkę mu dać czy coś. Nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale tak sobie myślę nad tymi rozbitymi małżeństwami, tak? Gdzie ojciec ma zabroniony kontakt przez kobietę, przez matkę dzieci, że albo odwrotnie, przepraszam, bo to nie musi być matka, bo to był w moim przypadku, to była mama. Ale to może być też odwrotnie, tak? Może ojciec zabraniać kontaktu mamie. Że ja jako dziecko jestem niesamowicie pokrzywdzona tym, że była taka blokada, że nie mogłam z nim wcześniej się spotkać, bo bym miała więcej czasu na poznanie jego. Że nie było to dobre z mojej mamy strony, żeby tak o tym decydować, tylko z jednostronnego punktu widzenia, tak? Teraz jak go nie ma, to często sobie o nim myślę, że jeszcze, wiecie, kilka lat, 2 lata by mi wystarczyły. A może nie, no, ale dlaczego nie mógł jeszcze dłużej troszkę pożyć, tak? Żebym mogła się więcej dowiedzieć o nim i on żeby poznał moje dzieci. Bo okazuje się, że przez te 10 lat nie pił, no nie? Została zabrana mi jakaś cząstka ojcostwa, jakikolwiek on by nie był, tak? Zostało mi to zabrane. I czasem trzeba spojrzeć, wiecie, na punkt widzenia, znaczy trzeba czasem, no, nawet nie czasem, ale jeżeli chodzi o dobro dziecka, to nie wolno patrzeć się tylko jako rodzic ze swojej egoistycznej strony, że ja zablokuję kontakt, bo on jest niedobry. Wiecie, ludzie zmagają się z wieloma problemami, no tak jak mój tata zmagał się z alkoholizmem, które gdzieś go zniszczyło, ale potem wrócił do siebie, tak? Był taki, jaki był, no nie? I nie pił.
Wiecie, na przykład bardzo ciekawa rzecz. My mamy owczarki niemieckie, tak? Mój tata właśnie pokazywał mi zdjęcia, jakie on miał owczarki niemieckie. On zaszczepił przez te 1,5 roku we mnie tą miłość do owczarków. Naprawdę nie odbierajmy dzieciom ojca, matki, bo myślimy, że on jest złym przykładem. Dziecko musi same wybrać. Ono musi wiedzieć, że ten ojciec lub mama tam są. Nie blokujcie, nie blokujcie drogi, bo ja jestem dzieckiem pokrzywdzonym z tego powodu. I bardzo żałuję, bardzo żałuję, że moja mama sama się do niego nie odezwała chyba przez swoją nienawiść do niego. Dobra, to tyle. Pozdrawiam Was. Miejcie dobry dzień, słoneczny. Do następnego tematu i filmiku. Pa, pa.